W jaki sposób myślą konfederaci? Jakie są ich motywacje, jakie są ich przekonania i w jaki sposób rozmawiać z tymi, którzy są otwarci na dialog i przekonywać ich do naszych racji? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Nagrałem kiedyś taki filmik, który dotyczył pewnych postaw typowo politycznych wyborców Konfederacji, w którym to właśnie filmiku opowiadałem o ich antysystemowym nastawieniu, o ich zanegowaniu wszystkich informacji, czy w ogóle wszystkich oficjalnych komunikatów, które odczytują. Opowiadałem o tym, że to są ludzie nastawieni skrajnie negatywnie i skrajnie sceptycznie do już zastanego porządku. I na tym gruncie myślę, że nie ma większych wątpliwości. Tutaj akurat ta sprawa w przypadku większości wyborców Konfederacji jest dość prosta. Są oczywiście też konfederaci, czy w ogóle wyborcy Konfederacji, ja to nazywam tak zwani nadwyżkowi, czyli ci, którzy mentalnie konfederatami do końca nie są, ale po prostu popierają tę partię z uwagi na, z ich perspektywy, brak lepszych opcji i z uwagi na przykład na to, że kiedyś głosowali na inne ugrupowanie typu Trzecia Droga i się na nim zawiedli. Więc w geście takiego buntu głosują na tego, kto chce pokazać gest Kozakiewicza. Ale to jeszcze nie jest powód, aby tych ludzi spisywać na straty politycznie. To nie jest powód, aby nie umieć z nimi nawiązać dialogu, jeżeli oni oczywiście są na to otwarci. Bo nie mówię tutaj o takich, wiecie, typowo zabetonowanych dziadach, z którymi po prostu rozmowa jest niemożliwa, tylko mówię o tych, którzy Konfederację traktują jako partię alternatywną wobec całej reszty i teraz popierają ją w cudzysłowie warunkowo. Podam wam pewien przykład sprzed ponad 2 lat, kiedy właśnie to niezrozumienie motywacji wyborców Konfederacji trochę się uwidoczniło w sprawie dość mało politycznej. I żeby była jasność, chodzi o tych wyborców Konfederacji powiedzmy na styku, czyli ani tych, którzy są mentalnie konfederatami od kilku lat, czy nawet od, nie wiem, dzieciństwa, od gimnazjum, liceum, ani o tych, którzy są konfederatami na użytek jednych wyborów. Chodzi o takich konfederatów bardziej, powiedzmy, wahających się między jednym a drugim blokiem w ramach tejże konfederacji. Pamiętacie taką sytuację? Ona miała miejsce 2,5 roku temu. W kontekście, uwaga, Szymona Marciniaka. Ktoś może powiedzieć, no ale co ma Szymon Marciniak jako sędzia piłkarski do Konfederacji, do polityki i tym bardziej, co ma do analizy psychologicznego podejścia wyborców tej partii. Ano, wbrew pozorom, ma całkiem sporo, albo inaczej, miał całkiem sporo w tamtym momencie.
Chodzi o to, że Marciniak sędziował wtedy, czy miał sędziować finał Ligi Mistrzów, najważniejszych klubowych piłkarskich rozgrywek na świecie. No bo pół roku wcześniej sędziował finał mundialu, miał dobrą prasę, był w świetnym momencie swojej kariery, być może nawet w prime, być może już nigdy takiego Marciniaka z tak dobrą opinią i tak dobrze ocenianym nie będzie nam dane oglądać. W każdym razie on wtedy naprawdę mógł rozdawać karty, jako sędzia, jako marka osobista. No ale popełnił pewien błąd, bo nie pamiętam, czy to było przed mundialem, czy po mundialu, ale gdzieś powiedzmy w tamtym pi razy drzwi momencie wziął udział w imprezie biznesowej organizowanej czy współorganizowanej przez Mentzena. No właśnie, i tutaj zaczęły się pewne schody. No bo wiadomo jaką prasę, zresztą słusznie, za prasą, przepraszam, pomyliłem się, <laughs> jaką prasę za granicą ma Sławomir Mentzen i ma Konfederacja. No oczywiście prasę skrajnie negatywną i słusznie, bo uważam, że o tych ludziach trzeba mówić negatywnie. No i oberwało się Marciniakowi na tyle, że nawet podobno UEFA rozważała odebranie mu sędziowania tego meczu, no bo zobaczyli po prostu, że on tam wziął udział jako prelegent, że się tam pojawił, no i od razu, wiecie, przypięli mu takie miano, no, przywalono łatkę w stylu tam faszysta, ksenofob, rasista i tak dalej. Generalnie do części konfederatów te określenia mogą pasować. Natomiast do Marciniaka akurat, o ile mi wiadomo, to nie pasuje ani trochę, to po pierwsze. A po drugie, tu nie chodzi o takie pasowanie w sensie politologicznym, tylko o to, że Marciniak, jestem w stanie w to uwierzyć, na tym wydarzeniu nie pojawił się ani trochę w sensie politycznym. On się tam pojawił właśnie w sensie bardziej biznesowym, a to, że Mentzen był organizatorem czy współorganizatorem, to być może nie tyle, że mu umknęło, ale nie stanowiło dla niego najważniejszego argumentu. No ale dla UEFA sprawa była jasna. Tak? Marciniak, rasista, ksenofob, faszol. Nie można mu w tej sytuacji pozwolić sędziować tego meczu. No i zaczęły się schody. No bo tak, polskie władze, czy władze PZPN-u, naszej Federacji Piłkarskiej, zaczęły się głowić nad tym, w jaki sposób do tego tematu podejść, jak pomóc Marciniakowi, no żeby jednak przez tak dość specyficzny, w cudzysłowie, wybryk nie został zawieszony i nie miał jakichś problemów na gruncie typowo zawodowym. Z drugiej strony UEFA nie rozumie właśnie tego dokładnie, w jakim charakterze pojawił się tam Marciniak. No i potrzebny był ktoś, kto ma dobre kontakty w tej strukturze i będzie w stanie wytłumaczyć, o co dokładnie chodziło. Nie tyle w samym wydarzeniu, co o co chodziło Marciniakowi i na ile był on gościem zaproszonym z przyczyn politycznych. No i tutaj podobno za telefon, to są takie informacje nieoficjalne, ale za telefon chwycił były prezes PZPN-u, legenda polskiej piłki, czyli Zbigniew Boniek, Wykonał parę połączeń tu i ówdzie, no i temat odkręcił. I że Marciniak faktycznie potem sędziował ten finał, cała sprawa się rozeszła po kościach. Na gruncie więc zawodowym Marciniak ostatecznie nie ucierpiał. Na gruncie wizerunkowym może przez chwilę, kto wie, może przez chwilę. Ale co ciekawe, rozmawiałem wtedy z takim człowiekiem, który się polityką bardzo interesuje i co jest też bardzo charakterystyczne, deklaruje się jako ekspert od tam komunikacji społecznej, bla, bla, bla i tak dalej. Ja też się deklaruję, tylko no, każdy może zweryfikować, czyje opinie są bardziej uzasadnione. No i tenże mój znajomy mówi tak: słuchaj Kamil, po tej akcji z Marciniakiem, po tym jak go mentzen tak, może nieświadomie, ale jednak wrzucił na minę, to momentalnie Konfederacja będzie miała w sondażach, nie wiem, 2-3 razy mniej procent poparcia. Mówię, stary, ty nie rozumiesz w ogóle mentalności tych ludzi. Z jakiej racji oni mają się teraz od Konfederacji odwrócić? Oni teraz tym bardziej Konfederację będą popierać, tym bardziej będą deklarować swoje wsparcie dla tej partii, ponieważ powiedzą, aha, czyli nawet UEFA się uwzięła na Konfederację. A, nawet europejskie struktury piłkarskie, nawet sportowcy boją się Konfederacji i nawet oni widzą, jak rośniemy w siłę i nawet oni widzą, że trzeba nas zwalczać, blokować, że trzeba zablokować prawicę przed dojściem do władzy. I niestety faktem jest to, że Konfederacja w najbliższych miesiącach, w sondażach odnotowywała rekordowe wyniki poparcia. Nie mówię, że przez Marciniaka, nie o to chodzi, tylko że gdyby teza tej osoby o tym, że Konfederaci stracą teraz poparcie, ponieważ zaszkodzili Marciniakowi, że Marciniak przez to miał problemy, była nietrafiona. Wyborcy Konfederacji tak nie myślą. Wyborcy Konfederacji, widząc, że ich działanie komuś mogło zaszkodzić i że ktoś na przykład źle zinterpretował ich intencje, czy źle zinterpretował charakter ich, nie wiem, postulatów czy narracji, wcale się nie będą wycofywać, wcale nie będą odchodzić z podkulonym ogonem, wcale nie będą mówić, że a, no jak tak, to ja przepraszam, ja już się wycofuję z tego wydarzenia, czy z tego poglądu, tylko przeciwnie, będą jechać dalej, bo to jest ich mentalność. Jak ich skrytykujesz, jak podważysz ich rację, podważysz to, co mówili i jeszcze to zostanie wyeskalowane do poziomu sprawy niemalże międzynarodowej, to to jest dla Konfederacji wręcz, to jest bajka, to jest raj. Oni się w takich sytuacjach czują perfekcyjnie. I to, że UEFA, wiadomo, UEFA miała pewnie Konfederację jako partię, która ma dojść, niestety wtedy miała szansę dojść do władzy, tak? Na szczęście nie doszła, ale UEFA zapewne nie o to chodziło. To nie jest tak, że oni pomyśleli sobie, a kurde, teraz trzeba Konfederację zgnoić, tylko pewnie pomyśleli, ok, jest kontrowersyjna partia w Polsce, ta partia ma takie, takie poglądy, niezależnie od sondaży, po prostu trzeba Marciniaka skrytykować, ponieważ tam się pojawił. I to była pewnie intencja UEFA.
Natomiast to, że Konfederaci od razu wyczuli w tym atak, wyczuli w tym jakąś wielopoziomową grę przeciwko nim, to już jest sprawa wtórna. Ale sprawa wtórna, której nie można lekceważyć, bo gdyby, powtarzam, gdyby teza mojego kolegi była prawdziwa, to za każdym razem, kiedy Konfederacja obrywa ze strony poważniejszych podmiotów, obrywa ze strony osób mających zasięgi wręcz globalne, powinna teoretycznie słabnąć. Powinna mieć w sondażach po, nie wiem, 4, 5, 6 punktów procentowych, a ma po kilkanaście. Z tego wniosek, że frontalne ataki ze strony dużych podmiotów, ze strony olbrzymich organizacji, takie pouczanie konfederatów, że oni są, wiecie, nunu, źli, no bo są źli, to jest prawda, ale to chodzi o poziom tej narracji i chodzi o to, kto to mówi i w jaki sposób, ale takie właśnie pouczanie ich, grożenie palcem nie powoduje, że oni się wystraszą i wycofają, tylko jeszcze bardziej ich zmotywuje do brnięcia w swoim kierunku. W tym kierunku, który sobie obrali. I to, że właśnie ten mój kolega, jakby nie będę podawał nazwiska, tak, no bo to jest sprawa między nami, to była rozmowa prywatna, ale to, że ten mój kolega właśnie wpadł na pomysł, że Konfederacji teraz spadnie poparcie przez to, że to właśnie nie, rzekomo oni zaszkodzili Marciniakowi, to oni Marciniaka wkopali w całą sytuację, była od początku błędna. Konfederaci oczywiście Marciniaka też bronili, ale nie bronili go przed samymi sobą, rozumiecie? Nie bronili go w ten sposób, że mówili, no tam niechże pan sędzia się przyzna, że pan tych poglądów jednak nie głosi, że my nie jesteśmy tacy źli, tylko mówią wprost, patrzcie, Szymon Marciniak, podobnie jak my, padł ofiarą lewackiej, antypolskiej, antypatriotycznej propagandy. I w ten sposób Konfederacja, no oczywiście w perspektywie już nie lat, ale miesięcy, odnotowała bardzo gwałtowny wzrost zainteresowania. Odnotowała też takie dosyć ciekawe zjawisko, że do tej partii zaczęły wracać osoby, które kiedyś się z niej wypisały. Na przykład, o czym kiedyś mówiłem, niestety Ewa Zajączkowska. Tak. Ewa Zajączkowska, oczywiście nie mówię, że przez Marciniaka, znowu, nie mówię, że to jest bezpośredni związek przyczynowo-skutkowy. Tylko chodzi mi o to, że to, co się stało z Marciniakiem, jeszcze bardziej utwierdziło konfederatów w przekonaniu o własnej wyższości, jeszcze bardziej ich zmobilizowało w ramach takiej mentalności dotyczącej oblężonej twierdzy i spowodowało, że oni mieli jeszcze więcej motywacji i jeszcze więcej chęci do tworzenia swojej polityki, do tworzenia swojej propagandy i do brnięcia w swoje poglądy. Dlatego przekaz, który tutaj próbuję wygłosić, próbuję wam zostawić, jest taki, że jeżeli krytykujemy Konfederację za ich po prostu głupie, beznadziejne poglądy, to róbmy to w sposób mądry, nie róbmy tego w sposób w cudzysłowie UFO-wski i nie liczmy na to, że jeżeli ktoś w ten sposób UFO-wski postąpi, to dzięki temu Konfederacja się ugnie pod tą presją i będzie jakby sama próbowała się znormalizować, będzie sama próbowała pójść w stronę jakiegoś cywilizowanego, nie wiem, centrum prawicowego ugrupowania. Nie. Konfederacja z każdym takim atakiem będzie rosnąć w siłę. Więc co musimy robić jako demokraci? Musimy dbać o własną siłę, musimy dbać o własne struktury, o własnych ludzi, musimy dbać o własny przekaz i po prostu w ten sposób swoją, w cudzysłowie, masą pokonać Konfederację, natomiast atakując ją za każdą rzecz, nawet no, teoretycznie nie mającą nic wspólnego bezpośrednio z Konfederacją, my jej niestety pomagamy. I tak jak niechcący, mając pewnie małe pojęcie o polskiej polityce, wtedy pomogła im UEFA w kontekście Marciniaka, tak i my po prostu no, nie pomagajmy, czy w ogóle wyciągnijmy z tego pewną lekcję, pewne wnioski, nie pomagajmy Konfederacji tam, gdzie nie musimy. W cudzysłowie oczywiście mówię przewrotnie, tak? Po prostu nie dawajmy im tlenu. A dla nich tlenem jest granie na antysystemowości, na nastrojach antypaństwowych, antyestablishmentowych, na nastrojach antyeuropejskich, na nastrojach w ogóle antyglobalnych. To też jest bardzo ciekawe. Oni w ogóle negują wszystko, co można jakkolwiek ustandaryzować w ramach niektórych ram i które to zjawiska dotyczą no, pewnych fundamentów, na których stoi obecny świat. To wtedy konfederaci czują się bardzo dobrze. Także wyciągnijmy z tego pewną lekcję. Dajcie znać, co sądzicie o mojej tezie. Dajcie znać w komentarzu, dajcie subskrypcję, lajka. Będę z tego powodu bardzo wdzięczny, bardzo usatysfakcjonowany. To mi pomoże rozwijać swoją działalność. I wyczekujcie kolejnych materiałów. Na razie, trzymajcie się.